Co? A faktycznie. Wiesz, co to jest?
Taka gra, że wyjeżdżasz, ale sztos.
Żeby wyjeżdżać autkami.
Ja na telefonie w taką gram. To są zwrócił.
Ktoś sobie coś polutował i zwrócił. No to rozpałka jest. Premium matcha, whisky or day. A ja przeczytałem whisky, ja pier... I to tak właśnie w tych zwrotach jest. Siemano, witam was po raz kolejny w lutym już tego roku. Moi drodzy, dzisiaj otworzymy sobie paletę Mixa bez specyfikacji, nie wiem, co w nim jest, więc będę równie zaskoczony i widzę tylko to, co jest na górze. Więc nie mam pojęcia, co będzie na dole, bo nie widziałem tego specyfikacji. Więc, moi drodzy, no co, zaczynamy od Fusion A siedemdziesiąt, takie słuchaweczki One Audio, bardzo fajne swoją drogą, sprzedają się dosyć szybko. Dalej, four Blink Outdoor Camera Mount, to są albo jakieś uchwyty do kamery,
Ale są kamerki.
albo to są atrapy kamer. Tak obstawiam, bo to raczej nie są kamery, tylko raczej atrapy, tak mi się przynajmniej wydaje. W każdym razie, chyba tak. No jakieś takie atrapy chyba. Spoko, dobra, dalej. Moi drodzy, czajnik Electric Kettle otwarty, o taki powiedziałbym, że powiem tak, wygląda na tyle al dente, że chyba go jednak otworzę. Ale zanim go otworzę, moi drodzy, to wpadajcie na mugenstore kropka p l. Macie tam mega duży dostęp do wiedzy oraz do towaru na początek, który naprawdę spełni wasze oczekiwania, więc wpadajcie mugenstore kropka p l. Koniec autoreklamy, moi drodzy, lecimy dalej. Co my tu mamy?
O, jak spakowany. Papier.
No raczej zwrot, ale nie użyty, zobacz. Chyba że się nie włącza, no to nie użyty, bo nie działa. A z drugiej strony byłaby wlana woda, nie?
No tak.
Bo przecież ktoś musiał sprawdzić, czy nie działa. Chyba że ktoś nie wlał wody i chciał sprawdzić, czy działa. No, słuchajcie, moi drodzy. Taki oto samochód. Taki już mieliśmy ostatnio. Nie chcę, żeby mi tu powypadały rzeczy. Taki, zobaczcie, wóz. Były nowe zawsze, więc obstawiam, że ten też jest nowy. I taki w... O kurde, i taki wóz kosztuje około czterech stówek, więc naprawdę spoko. E, to gdzieś tu, czy tu, nie wiem. Muszę to zrobić tak, żeby tego nie pogubić. Potem sobie to popakuję. Na zdrowie, sto lat.
Dziękuję.
Dobra, lecimy dalej. Radyjko do e, samochodu, takie dwanaście voltów. Dalej, Fusion A siedemdziesiąt, kolejne One Audio. Kurde, to chyba trzeba już się napić zaraz, bo to... O H L Pro, co to jest? Tego mamy cztery z tego, co widzę, tak tutaj od góry na szybko. Takie oto. To jest chyba w ogóle mocowanie albo jakiś uchwyt do telefonu. Tak wygląda, do iPhone'a swoją drogą, bo to ma MagSafe. Dobra, lecimy dalej. D H L Reture, taka o e, rzecz. Do różnych urządzeń w sumie, taki stand.
Ładowarki.
No spoko, myślę, że będzie git. O!
Desawrty. Eee, słuchajcie, to jest coś takiego. Yy, to jest taka arena chyba na, yy, na takie bączki śmieszne i pewnie na, na plastikowe, na coś tam.
No.
Czy te są plastikowe? Są takie metalowe, to jeszcze iskry lecą, jak się uderzają. Trzeba będzie sprawdzić kompletność i zobaczymy, czy będzie git. Dobra, kolejny czajnik.
Ten już lepiej wygląda.
Wygląda lepiej, jak go nie otwieramy. Dual Nozzle Colorful Light Humidifier. Coś takiego. E, to jest ten nawilżacz, tak?
Mhm, tak.
Powietrza? Quiet. To znaczy jest pewnie ten taki, wiesz jaki?
Soniczny.
Soniczny, który wydobywa parę, której nie widać i ludzie myślą, że nie działa. <laughs> Tak to jest. O! To jest ciekawa rzecz, bo nie wiadomo, co to jest, więc ja to otworzę. Eee,
Się zaskoczysz?
I się zaskoczę, no pewnie. Zobacz, muszę tu, tu i tu. Hops, coś takiego.
Jesteś zaskoczony?
Jestem bardzo zaskoczony, gdyż nie wiem, co to jest. I don't know. Macie jakiś pomysł, napiszcie w komentarzach.
O, <laughs> zestaw pilników.
Zestaw pilników. Jestem zaskoczony bardzo, moi drodzy. Pół żartem, pół serio. Oczywiście zestaw pilników, fajna sprawa, koło stówki kosztuje, więc elegancko. Dobra, to na bok. O! Maszyna karaoke z dwoma mikrofonami. Spoko sprawa. Również na bok. Co mamy dalej? Dalej mamy oczywiście coś do samochodu pewnie. Jakieś radio. Może chociaż do Volvo? Jak myślisz?
Nie.
Nie wiadomo do czego. Trzeba byłoby zobaczyć, ale tak wygląda. To jest jakiś Ford albo Volkswagen, bo taka ramka bardzo al dente, więc eh, nie, nie za ładna. E, w każdym razie jest. Pewnie koło dwóch, trzech stówek może kosztować. Dobra, to na bok. To wszystko do tego. I raczej było zamontowane. Może ktoś tego nie umiał skonfigurować. Tak przynajmniej wygląda. Dobra, laptop stand. I to jest bardzo fajna sprawa, bo do, na przykład do wysłania paczek masz taki dodatkowy w laptopie ekran, to byłoby fajnie, nie?
Mhm.
Ale my nie mamy, więc no, nie przyda się. My Fat Gorilla, pokaż.
O, też jakiś taki stand?
Stand do coś takiego, ale co to jest?
Coś? Nie wiem.
Nie wiem, to będzie artykuł do znalezienia. Ciężki.
Artykiel.
Bardzo ciężki. Dobra, płyta grzewcza. Taka o. Spoko. Tam koło stówki kosztuje. To jest bliżej nieokreślony produkt dla mnie. Sprawdźmy to.
Kłódki.
Kłódki!
Albo to jest do nauki chyba otwierania zamków. Eee, bo jest przeźroczysta, no widać jak zapadki chodzą, nie?
Jaka jazda.
No jazda fest. Będziemy się uczyć. Będziemy się uczyć i będziemy chodzić na włamy. I to jest nasz nowy po po pomysł na zarobek.
Pomysł na zarobek.
Zobacz. Każdy zamek inny.
<laughs>
Moi drodzy, ale będzie sztosiwo. Będziemy się uczyć elegancko. Dalej. Dwa razy obieraczka. Proszę. Linoroso. Piękna sprawa. Nowe wykałaczki, obieraczki. Auxmir. L E D owe lustro. Za dwieście złotych chyba sprzedawaliśmy.
No, jakoś tak.
O, na szczęście tylko metal. Tak to mogłoby brzmieć gorzej. Znowu jakieś kurde radyjko samochodowe, znając życie, bo tak wygląda.
No.
Do czego zobaczymy. Teraz radia samochodowe mnie mało cieszą. Emerio, garnek do ryżu, piękna sprawa. Elegancko. Dawno nie mieliśmy garnka do ryżu w ogóle swoją drogą.
Nie mieliśmy A G D dawno.
Zobacz. I'm different. I to jest chyba case na tego Nintendo Switcha. Tak wygląda przynajmniej. No nie będę otwierał case'a, bo to leciutkie jest. Smash Egg. Co to może być?
To jest jakaś zabawka. Właśnie nie wiem, tu, tutaj są, wiesz, takie do otwierania, tam jest do otwierania. Więc wydaje mi się, że byle nie otwarte, nie? Bo trzeba to rozbić.
Sprawdzamy, czy...
No może otworzyć tutaj u góry tak delikatnie, zobaczyć, czy chociaż...
O, to chyba nie było otwarte.
Nie, nie są, nie są ten uszkodzone.
Dobrze. Czyli mamy Smash Eggi. Żeby nie spadły, się same rozbiją i będzie problem. Zobacz, kolejne radyjko. Obstawiam jakieś takie zwykłe. Och, spadło. Dobra. E, uchwyty do montażu e, czegokolwiek na ścianie. Spoko. Masażer Renfo. Spoko. Jest git. O proszę, Juleczko, co tu mamy?
Widzę filament.
Filament. Nówka sztuka. Czarny, czarny, no black.
Czarny. Bardzo dobrze.
Akurat czarny nam się skończył, więc spoko, przyda się. Kolejne otwieraczki i jest ich tutaj w opór, więc musimy je dać na bok. Dobra. Cradle in Warming Comfort. Nie wiem, jakieś to jest coś takiego. To jest chyba coś, coś grzewczego. No, warm, warm to grzać przecież, tak?
Mhm.
Zobacz, heating pad kolejny.
O.
Też spoko. Eee, co my tu mamy? Dużo szarych kartonów generalnie. Pokaż. Pokaż, co tu jest. Czy to się w ogóle jakoś otwiera? To powinno się otwierać do góry.
Dobra. Nie wiem. Jakiś stand? Tak to wygląda, nie?
To zamykamy?
No a co, będziemy to otwierać?
Nie.
Jest jakiś stand. Może do telewizora, może jakiś taki na potykacz, czy na coś? Nie wiem. Ciężko, ciężko powiedzieć. Dalej.
Grzewczy pad? Pewnie. Koc.
Koc raczej jakiś. Taki śmieszny. Warming. To znowu do grzania. To jest jakiś do grzania znowu pad.
No i bardzo dobrze.
Znowu case'y do tego. Czekaj. A, po kolei. Znowu jakieś coś takiego, te, te uchwyty. E, respirator M pięćset. Coś tego typu. Popatrz, U P S. Zasilacz Sirius U P S. Ten jest spoko. Myślę, że będzie dosyć kosztował. Co my mamy dalej? Pokaż tutaj. Ewat Master Anschlussdose. Co to znaczy Anschlussdose, Juleczko?
Nie wiem.
A, będziemy musieli to znaleźć. Nie ma innej rady. Nie ma innej rady. Czekaj. Trzeba powoli, żeby przecież tego nie pociąć, nie? Bo zaraz się okaże, że tam na dole było coś, jakaś świeczka czy coś takiego, wiesz. Nie, co to jest? Zafoliowane nowe.
Te, pewnie do przeciwpożarowe te, takie pikacze. Czy nie?
Chyba tak. Na to wygląda. Nie wiem, zobaczymy, no. Na razie jest jak jest. Zobacz, ile jest tych obieraczek. Taka wielosztuka dosyć spora. Drugi zestaw tego samego, czyli Anschlussów. Kolejne radio samochodowe. Zobacz.
Do ziemniaków.
Praska do ziemniaków. Praska do ziemniaków. O nie, widzę tam coś ciekawego. Czekaj. Co to jest? Bardzo ciężkie. Naprawdę jest ciężkie, więc nie wiem, co to może być.
Ja już widzę coś na dole.
<laughs> To zaraz. Ty. Ale co to jest? Chodź, pokaż. Jakaś prasa?
Co?
Tak, jakaś taka... Coś... Coś ciekawego, bo to trzeba będzie zobaczyć, ale jak my to znajdziemy, to ja nie mam zielonego najmniejszego pojęcia.
Będziemy siedzieć, szukać.
Tak, będziemy siedzieć, szukać i sprawdzać, co to jest.
No.
Dobra, mamy. Oczywiście zaraz się potnę. Matcha set, proszę. Set do matchy.
No jaki piękny.
Cudowny. Japońsko-chiński set do matchy.
Super, dobra. To już mamy. E, co mamy dalej? Lokóweczka Automatic Carding Iron. Dobrze, bardzo ładnie. Kolejne. Żarówki L E D Bulbs. L E D Bulbs. E, H. H, H, H. <laughs> sześć i pół K H cztery. <laughs> Proszę, no to H, H, H jest. Mm, dalej. Universal Mount Adapter. Czyli to jest y, ten do anteny telewizyjnej, taki, żeby na dachu zamontować. Spoko.
O, to wygląda ładnie, to mi się podoba.
City to College. Interior and Decor. London. Panie. London. Będzie kubek.
London. Kubek? Poka.
No, a nie?
Jakiś taki fajny.
Do herbaty. Otwieramy?
Fiol... Nie, nie otwieraj. Bo potem nie spakujemy, ale już widać na obrazku.
Nie otwiera. <laughs> Nie otwiera. I widzicie? A potem Mugen nie chce otwierać takich kartoników. Tam pewnie tam szrot jest. Oj, oj, oj. No tak. Jak Juleczka mówi nie otwierać, nie otwieraj. Proszę bardzo.
Nie otwieraj, koniec.
Smartwatch. Na tyle lekki, że nie wiem, czy on tam jest. Zobacz.
Jest. One są
No to ja, ja, jak jest, to się cieszę, że już ekspert wydał opinię. Dawaj. Ugreen, taki oto statyw. Super. Co dalej? Lamomo. Lamomo, pokaż.
ledziki.
Ledziki takie Lamomo. Na dwór, do domu i gdzie chcemy. Także pięknie. Będzie można to spieniężyć. Zobacz! Lars Nysom.
Lars to butelka?
Tak.
Zielona, no. <gasps> Jest tutaj mini skaza.
Dobra, ja mam taki do wyciągania wgniotek. Więc będziemy zaraz...
Wyciągać.
Będziemy w gniotki wyciągać. Spoko loko, damy radę. Sześciopak. Światełek na dwór. I do takich na panel.
Solarny.
Fajne. To można na dom zostawić, bo nam się przyda.
A na czym będziemy zarabiać?
Jeszcze nie wiem, to się okaże, czym będziemy zarabiać. Na razie to tutaj wiesz. Jest jak jest. trzysta osiemdziesiąt mililitrów. Taki oto kubek podróżny. Dobra. Heating pad. Taki ten. Czekaj, czekaj, tu coś widzę. Kolejny respirator. Tam już taki jeden był. To jest maska. Zobacz.
A, to jest y, do lakierowania, tak.
Do lakierowania. Albo do czegoś jeszcze. W każdym razie ktoś chyba nie chciał w masce lakierować, więc to zwrócił. Dobra, kolejny taki uchwyt, tam już wcześniej był. To tutaj leżą. Dawaj.
Może też coś do auta.
Nie, oby nie.
Jakieś radio duże.
Nie, to nie jest radio. Już widzę, że to nie jest.
A, słoiczki! Na świeczki.
Co? A faktycznie.
<laughs> Fajne, jeszcze nawet knoty są. Nie, to są jakieś zawieszki. No ale super, fajny zestaw. Co myślisz?
Jak ja się cieszę, że mam słoiczki na świeczki. Wy sobie ja tego nie wyobra...
Włosów się też nie cieszyłeś, a widzisz?
Nie wyo... No i co?
Dobrze się sprzedaje.
Poszło na twoje konto. <laughs> Tak się cieszę, że...
I co z tego?
Tak się cieszę, że sprzedajesz, tak?
Ciesz się z mojego szczęścia.
Bardzo się cieszę, a to jest bardzo ciężkie.
Zabawka pewnie jakaś.
Niemożliwe, bo to waży, jakby to było jakieś kamienne. Pokaż.
Jakieś sportowe coś.
Tak, chyba tak. No wiesz co, nie wiem, ciężko powiedzieć.
Nie wiem.
Jakiś coś do ćwiczeń? Dobra. Dalej.
Co to?
Wiesz co to jest?
Taka gra, że wyjeżdżasz, ale sztos.
Żeby wyjeżdżać autkami.
Ja na telefonie w taką gram.
sto dwadzieścia kombinacji. Nie ma to tamto.
Takie markery właśnie kupiłeś ostatnio. <laughs> Tak, napełnialne.
Takie? Ale to mają długi knot.
Aha, nie, to nie takie. W takim razie.
Widzisz? Totalnie inna rzecz. Co ty mówisz? Ja takich nie kupił. Yuanlei. To jest pewnie do internetu ten taki gałgan. Tak, to jest ten taki... Jak się nazywa? Port Ethernet. Impost właśnie przyjechał, więc musimy zrobić szybką pauzę. Dobra, moi drodzy, już mamy paczki odebrane, lecimy dalej. Maszyna do szycia. Taka oto. Widzę, że w ogóle tutaj coś lata w środku, więc nawet nie wiem, jak to wygląda. A nie, okej, to tylko latają jakieś tam nicie i inne rzeczy. Spoko, no była założona, widzę tutaj nić, więc pewnie ktoś to, no może zaraz użył. E, zobaczymy, czy to w ogóle jest sprawne, może nie działa. Dalej. E, practice looking. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie wiem. Waga jakaś? Jest to szansa? Czy jakiś... Nie wiem, co to może być, nie mam pojęcia zielonego. Znowu te do otwierania. Eee, jak się nazywa? Wytrychy. Cały zestaw znowu coś tam jeszcze jest. Także widzę, że nam naprawdę tutaj mm, e, zwiększa się ilość chyba zakupów takich rzeczy <laughs> ostatnimi czasy. Tak to przynajmniej wygląda. Czekaj, sobie to odłożę trochę. Dalej. Co mamy dalej? Wireless Charger, ładowarka. Wow! Patrz jaka fajna.
Drewniane.
Drewniana sztos. Elegancko to na bok. Dobra, kolejny taki case'ik. Co mamy tutaj? Mata silikonowa, dywanik. Okej. Dywanik do albo do samochodu, albo gdzieś indziej. E, dalej. Coś takiego. Different. Jakiś taki ten case'ik znowu. E, radio, radio. To jest również radio. Więc nawet tego nie, nie, nie obczajam. E, o, radia są mało ciekawe i dużo, długo się je wyjmuje. Dalej. Otwieraczka. O, czy tam obieraczka. Kolejna obieraczka. Czyli mamy kolejne. Bardzo tu jest dużo produktów. Musimy podać chyba nóż.
Kolejne to było.
Anschluss Dose. No to są te znowu te takie czujniki dymu. Lawn Mover. Dym tam robi. Znaczy dym, Boże, bąbelki i inne, inne rzeczy. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Musisz mi dać ten nóż jednak, bo ja tutaj nie ten nie widzę. A nie, to są fi filtry, to tego nie będę też otwierał. Mm, co tu jeszcze jest? Elektryczny spinacz, proszę bardzo. Takich rzeczy to już dawno nie mieliśmy. A się fajnie sprzedawały swego czasu.
Iron Age. Jest to, moi drodzy, gra. Eee, chyba. Eee, jakaś gra, tak mi się wydaje. Ale jest po angielsku, więc jest szansa, że jest e, bezjęzykowa. Albo w ogóle nie ten. Dobra. Łódź podwodna, zdalnie sterowana. Piękna sprawa. Dawaj, bo nie wiem, co to jest. Jak myślisz?
Nie wiem.
No to rozpałka jest. Klocki drewniane, ale do czego to służy?
D I Y.
D I Y, tak? Okej. Czyli już wszystko jasne. Dobra, kolejny taki uchwyt. Dalej. Eee, tak, kartridże. To jest też jakieś pierdoły są. Ej, zobacz, co tu masz. Iron Hair Stranger, czyli to jest ta taka, co ty masz chyba w domu, tak?
Tak. Tak.
Masz taką?
Tak.
Uuu, la la, te są fajne, podobają mi się, są dwie z tego co widzę. Mm, takie grubsze rzeczy chyba. Weź to tam gdzieś daj, co? Albo ja może sobie przejdę tu gdzieś, bo mi tutaj już jest bardzo ciężko wyjmować.
No, możesz przejść.
Dalej. Powąchaj.
Mmm, dehumidifier albo lampka nalej.
Dehumidifier. Tak, kolejny R G R Pro. Proszę, jaki elegancki R C Car. Offroadowy, fajnie. Ze stówkę będzie kosztował. Kolejna e, obieraczka. Ciekawe, jak te obieraczki kosztują, bo się może okazać, że na tym największy biznes będzie tutaj. Kolejny uchwyt do anteny. Dawaj.
Pela.
Pela, pomarańczowy. Rozumiem, że zarobku już nie ma ni na żadnym <laughs> filamencie, bo wszystko zostaje w domu zawsze. To jest bardzo ciekawe. O, lutownica i odsysacz. Raz użyty. Pięknie.
Ktoś sobie znalazł i odwrócił.
Ktoś sobie coś polutował i zwrócił. Dobra. Hawaje.
trzy D ten.
Co to jest?
Taki booknook.
Co to jest buknuk? Wytłumaczcie mi, czy ktoś z was wie, co to jest buknuk? Piszcie w komentarzach, bo ja te słowa, w ogóle te wszystkie jakieś tiktokowe, szybkie tematy, to ja tego w ogóle nie czaję, nie?
TikTokowe szybkie tematy.
Szybkie tematy. To faktycznie jest D I Y, ale... Ale jak ja to znajdę, to jeszcze nie wiem. Dobra. Filament trzy D znowu.
Zostaw pewnie.
Zestaw takich mniejszych. P L A. Ciężki, fajnie. Dalej. Matcha set, super. Animal Kingdom. Glina. My Clay. Clay, clay, clay. Jest glina nowa, fajnie. Zobacz. Wow! Czy to jest
Zestaw ołówków.
Bardzo się cieszę. Będzie fajny zestaw ołówków. Popatrz na to. Premium matcha Whisky your day. A ja przeczytałem whisky, ja pier... I to tak właśnie w tych zwrotach jest. Na pierwszy rzut oka super, a potem nagle matcha. Kurwa, to miało być na whisky, a nie na matchę. No ale jest, no. Taki zestaw gliniany, fajny, ale mógł być szklany z kulką taką metalową, chłodną, żeby móc sobie polać dobrego, rudego, ym, wiecie czego rudego. No. Dobra, lecimy. Co to jest?
Na kapsułki do
Na kapsułki, tak jest. Oczywiście, że na kapsułki. Zobacz.
brokatowe.
Premium. Podobno. T V pilot. Super. One for all. Smell proof bag, czyli to są jakieś te worki. Dalej. Co to jest? Patrz, coś tu spadło. Przewody. Takie jacki duże. To jest do głośników. Dalej.
Glinka.
Hey Clay. Hey Clay, Clay, Clay. Hey. M X pięć pięćset. Zobacz jaka ta solidna wytłaczarka, pan.
Kownica.
Dalej.
O, a to co? To nic nie robi?
Szczerze? Zaraz mi kurwa jakiś wyskoczy coś. No co to, co to może być, Julia?
A tu się otwiera, ej.
Dobra. <laughs> Długopis!
To, to była taka, <laughs> wiesz, taka zagadka dla ciebie.
Już wiem dlaczego oddane. Już wiem dlaczego oddane.
Byś nie mógł ogarnąć, ty też byś nie ogarnął, byś dostałbyś w prezencie, dałbyś sobie na półkę i tyle, koniec.
Tak by stało. Popatrz, Pet Kit z kamerą A I. To jest karmnik dla kota, psa. Mniejszego psa raczej, bo większy więcej je. Znowu radio samochodowe. Tutaj. E, lecimy dalej. To jest Home Set dwadzieścia razy jedenaście przecinek dwa centymetra. Brzmi, jakby to nie miało być coś nie wiadomo co.
Miski, talerze.
Talerze. Mieliśmy takie już.
Kolorowe, fajne.
Kolorowe mieliśmy, no. Dam na ziemię, żeby nie spadło, bo jeszcze nam się popsiuje. Zobacz, dron, albo samolotowo dron. Samolot dron, tak się to nazywa. Tutaj taka oto szafeczka na perfumy, na testery pewnie. Druga, taka ta Iron coś tam. Vintage gramofon, ale wielki, to wydaje mi się, że on może mieć głośniki ze sobą. Tu masz, zobacz, Rainbow Color Cup, nic nie waży, więc nawet go nie otwieram. To, to mnie bardzo ciekawi. Albo inaczej, najpierw kubek jeden, kubek drugi. You drink on choice coś tam. O matko.
Ojoj.
To nie brzmi jakoś zachęcająco. Garnki?
Garnki.
Salmone Islandse Icelander. trzy dwadzieścia dziewięć euro. Fresco, prawie Tesco. Tesco już nie ma, nie? Dobra, to zostaje. To, mikroskop, proszę.
O wow!
Mikroskopu jeszcze nie mieliśmy chyba.
Takiego dużego na pewno nie.
No, to trzeba będzie otworzyć, ale... Tak, to jest taki duży mikroskop, no. Spoko. Pokaż, co tu jeszcze jest. Carbon Monoxide Alarm, czyli alarm smogowy chyba, czy coś takiego.
Mhm.
O, multitool, to jest fajne. Zobacz, ten taki do kapsułek.
Mhm.
Filtry. Every pad. Every pad. Co to jest? To jest coś napisane po polsku? Informacje. Wykonane z P V C.
To jakieś na sztuce organizator, coś takiego.
Tak, jakiś taki, jakaś półeczka, czy coś tego typu.
To są stojaki na głośniki.
Mm. Stojaki na głośniki.
To to nie wiadomo. A, to jest wiadomo. Na, na ryż.
Rice cooker. I oczywiście, jak zwykle, samochodowe radio do nie wiadomo czego.
Samochodowy.
Dobra, moi drodzy, tak wyglądała paleta. Mix, którą zamówiliśmy. Czy jestem zadowolony? Sam nie wiem, sam nie wiem, powiem szczerze. Nie jest jakoś to mega fajne. Tak mi się wydaje. Nie jest to jakoś mega niefajne. Więc powiem, że taka bardzo przeciętna i bardzo średnia paleta. No i oczywiście ten gramofon vintage, ale zobaczymy, czy będzie śmigał. E, nie wiem, dużo pierdół. Zobaczymy, zobaczymy. E, chcecie więcej odcinków? Wpadajcie na dół, zostawiajcie lajka, udostępniajcie znajomym, niech widzą, co się trafia w takich paletach. E, dajcie komentarz i podbicie oczywiście tego filmu. I widzimy się w kolejnym. Dziękuję, cześć.